Hej, już od czwartku jedenastego września zrobisz super oszczędne zakupy w Biedronce. Od czwartku do soboty keczup Pudliszki osiemdziesiąt procent taniej przy zakupie dwóch sztuk. Kiełbasa śląska Morliny duża paczka dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Parówki z szynki Kraina Wędlin siedemdziesiąt dwa procent przy zakupie dwóch opakowań. Krewetki gotowane marki Marinero czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Świeży pstrąg tęczowy patroszony aż dwadzieścia jeden procent taniej. Ser żółty w plastrach marki Światowit, różne rodzaje, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch opakowań. Mieszaj dowolnie.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Wszystkie konserwy mięsne i rybne, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Bakalie marki Bakador, również w świetnej promocji, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Praliny Raffaello, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie lodowe wielopaki marki Marletto, siedemdziesiąt procent taniej na drugi tańszy produkt. Coca-Cola lub Coca-Cola zero siedem dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie dwóch sztuk. Pepsi lub Pepsi zero trzy dziewięćdziesiąt dziewięć przy zakupie trzech sztuk. Wszystkie produkty marki Persil, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej, mieszaj dowolnie. Wszystkie produkty marki Finish również siedemdziesiąt procent taniej na drugi tańszy produkt, mieszaj dowolnie. Wszystkie perfumy oraz koncentraty do płukania tkanin marki Eden, dwa plus jeden gratis, mieszaj dowolnie. Wszystkie produkty marki Cif i Domestos, drugi tańszy produkt siedemdziesiąt procent taniej. Pieluchomajtki marki Dada Extra Care, drugie opakowanie kupisz za symboliczne pięć złotych, mieszaj dowolnie. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta.